Hej, hej, siema wszystkim, tu kamruz, witam was w kolejnym odcinku, z której zagrajmy w Hearthstone, gdzie będziemy grali dzisiaj Casino Mage'em. Tak, w naszej najnowszej serii mamy R N G Jesusa, mamy również Casino Mage'a, mamy dwie serie z losowymi dekami. E, I, moi drodzy, mam zamiar co jakiś czas robić zmiany w tym deku, oczywiście, bo pewnie domyślam się, nagrywam to jeszcze w tym samym odcinku, ale w poprzednim odcinku pewnie... Znaczy inaczej, ten odcinek i poprzedni odcinek z Casino Mage'a nagrałem w tym samym dniu, ale zapewne kiedy oglądacie ten odcinek, to w poprzednim dniu albo dniach był ten pierwszy i zapewne po tym pierwszym mówiliście, że o, kamruz, ale jak to?
You asked for it.
Casino Mage, a gdzie Summoning Stone? Gdzie to, gdzie to, gdzie sro, to, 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 to. Eee, będzie, będzie, ale problem jest taki mianowicie z Casino Mage'em i właściwie z jakimkolwiek deckiem, że mam tylko trzydzieści miejsc na karty, co nie? Eee, ta wersja deku jest zrobiona taka, tak bardzo mocno, bardzo, bardzo, bardzo mocno pod chęć wygraną, ok? Bardzo mocno pod chęć wygraną, mamy dużo i naprawdę jakościowych kart, dużo naprawdę e, mocnych kart. Będziemy robili remake'i tych deków, będziemy zmieniali karty, dodawali. Pewnie będziemy czasami wprowadzali karty, które nie są podatne na R N G, ale mają bardzo fajną synergię z tymi kartami pod R N G. I wtedy na pewno wrzucimy Summoning Stone. Bo ile w R N G zasie nie chcę wrzucać Summoning Stone'u, e, z dość prostego powodu, jakim jest fakt, że po prostu spele u R N G Jesusa kiepsko się nadają do Summoning Stone'u, co nie? R N G Jesus ogólnie ciężko, ciężko mu z tempo playami, ciężko mu z utrzymaniem stołu w momencie, kiedy... O Boże, to jest jakiś nowy gracz. W momencie, kiedy...
Wanted, dead or alive.
Co zostanę? Hello. W momencie, kiedy... Pa, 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 pa... Co, zapomniałem, zgubiłem otek. W skrócie, R N G Jesus ogólnie nie jest deckiem, który utrzymuje tempo i w momencie, kiedy się wyrzuci właśnie Summoning Stone, bardzo często mamy taką sytuację, że prawdopodobnie go nie ochronimy przed śmiercią i to jest strasznie wolne i ogólnie dupa. W przypadku Mage'a, losowego Mage'a, Casino Mage'a, jest ten plus. Jest ten pieprzony plus, że on jest dużo mocniej nastawiony na tempo. Mo-, z tymi kartami, które zresztą widzicie, można naprawdę dużo zdziałać i utrzymać stół tak, żeby można było wystawić cokolwiek. O, jaka szkoda. No i właśnie z tymi kartami... O, to jest ciekawe. I właśnie z tymi kartami... What? A, to działa tylko na przeciwnego miniona, a typ jest nie-, niewidzialny, okej. Okej, rozumiem. E, wracając. Mage'em da się utrzymać porządek na stole i w... on ogólnie ma dużo lepsze spele, żeby Summoning Stone działał. Więc jeżeli jesteście chętni na tą kartę, odczuwacie głód zobaczenia, jak ta karta się sprawuje, to ona będzie, ona będzie. Nie w tej wersji deku, ok? Nie w tej wersji deku, Ale na pewno w przyszłych się pojawi. Bo manewrować takimi Casino Mage'ami można naprawdę na wiele sposobów. Jak mówiłem, w Casino Mage pewnie nie będę utrzymywać aż tak w stu procentach zasady, że wszystko jest R N G. Eee, ale będę się starać. O mój Boże! Get fucking wrecked! <laughs> Get wrecked, scrub! <laughs> No. Pewnie będziemy, jak mówię to po raz pięćdziesiąty, pewnie będziemy dodawali parę kopii kart, które na przykład będą dobrze pasowały do deku, który zrobimy, ale nie będą w stu procentach losowe. To w sumie w R N G też tak robiliśmy. Cho, Millhouse, e, Faceless Manipulator. Tutaj P też pewnie będzie. Pewnie będziemy się bawili jakimiś duplicate'ami, ewentualnie e, Echo of Medivh może. W zależności od tego, jak nasz deck będzie wyglądał od środka, nie? Żeby po prostu wychodziły fajne kombinacje, fajne rzeczy.
The light shall bring victory.
Ten deck mi, ta wersja decku mi wyszła tak randomowo. Ale w sumie jest całkiem niezła. Eee, w ten sposób Arcane Mistress chce się... No, pozbędę się. Wyszło mi na wygranie, ale w sumie spoko, niech będzie. Powijamy trochę rang. Czemu by nie? Ej, bardzo ład-, ładnie nam curve podchodzi. W sumie mamy całkiem niezły deck pod curve. To jest całkiem spoko deck.
Is someone injured?
Podoba mi się ten deck, naprawdę ładny deck. O.
Wow.
Wow. Jeżeli wyrzucę to, to trochę tak po chuju. Bo się wyleczy i wyleczy i wyleczy.
Thank you.
No, okej, teraz się na przykład może wyleczyć.
I am ready.
A, w ten sposób. Mhm. Naprawdę się wymienisz? Chcesz się wymienić? Naprawdę chcesz się wymienić? Chcesz to zrobić? Już myślałem. E, trochę nie pod curve mi strasznie, tak strasznie nie pod curve. Myślę, że zrobimy tak pierw.
Dead or alive. Thank you.
Boję się dowiedzieć, co on dostał. Ja dostałem totalne gówno. Surgery będzie miało tyle plus, że będziemy mogli zagrać jako zadać dwa obrażenia, jeżeli będziemy mieli Flamemakera. Wow, to jest Mech Priest, okej. Ciekawie, nie może się wyleczyć teraz. Teraz się nie może wyleczyć, jest to dla mnie bardzo na plus. Może nie jest zbyt losowe w tym momencie, ale... I tego przymierzka nie chcemy zostawić przy życiu, jeżeli to jest Mech Priest, on by bardzo bolał. Więc podejście Flame Cannonu to była dobra rzecz ogólnie. Ogólnie to była dobra rzecz. Eee, Zróbmy tak. Mogę zrobić to na odwrót, byśmy zaoszczędzili na manie. Eee, Mirror Entity. Możemy się wymienić. I Effigy. Zróbmy tak. Może wystawię jakiegoś fajnego mecha? Może wstawić coś chujowego. Okej. Mirror Entity, Effigy. Znaczy Entity, Mirror Entity, Mirror Effigy. To jest za chore combo. Okej. Mm. No nie jest to najlepsza rzecz, którą możemy zrobić. Tak trochę o kantu by popsuć to wszystko.
I serve the Fire Lord.
Okej, to jest interesujące.
I'll show them. I'll show them all.
Zrobimy tak, wtedy nie będzie mógł zabić Flamewakera. Z drugiej strony będzie mógł stawić niezłą ilość mechów. My możemy stawić Booma z jego zabawnymi boombotami. No ale, ale. Ale, ale, ale. Niech będzie.
Show them no mercy.
Okej, to nie jest mech, więc nie ma value z tej karty. Czyli co, wymieniasz się tak i dostaniesz coś za dwie many. The end is coming.
Made to fit.
Uuu, armor. Okej, dobre, umożliwia nam dobre wymiany. Mogę użyć portalu, ale to mi w sumie gówno da.
Strike.
O, a wiecie co?
Wow.
Zrobię tak. Bo on się na pewno będzie chciał z nim wymienić. A z drugiej strony, jeżeli użyję Holinowy, to będzie mógł mi zabić Booma i...
Strike.
Dobra, zrobimy tak jednak.
Strike.
Nieważne. Flame on. Normalnie bym użył portalu, żeby zadać te dwa płomyczki z Flamewakera, ale... Mech, Shadow or Death. A, no tak. Oh, baby! Ho, ho, ho! Ho, ho, ho!
Amazing.
O, coś ci nie pykło! Amazing!
Wow.
Zobaczmy, gdzie to poleci. Uuu, Spellbreaker, to jest interesujące. O, idealnie. Rare. Idealnie, że tak to ujmę. Teraz jak polecą bomby? To mnie ciekawi. No nie poleciało najlepiej, a może teraz? A proszę. Mogę sobie go cofnąć, ale po co?
Strike.
No, spell damage. No to jest całkiem interesujące. No dobrze, muszę przyznać, że te Effigy było całkiem niezłe. W sumie mam za mało dużych kart. Do Effigy, co nie? W ogóle ogarnąłem, żeby dać Effigy i tego typa pięć na dziewięć z tauntem, nie? Może niekoniecznie do Casino Mage'a, ale wiecie. No wiecie, o co chodzi. Huh. Znowu dużo chcę zagrać Yoga, czy nie chcę? Chcę, nie chcę, nie wiem.
Strike.
Mógłbym zagrać jego w sumie jeszcze raz, ale wolę wyleczyć tego Creepera.
I don't have enough mana.
Eee, zgałganiłem troszkę.
Your magic shall not save you.
Więc zrobimy w ten sposób. Ten Creeper się może przydać, żeby zostać wyleczonym. Mam nadzieję, że typek się nie podda, ponieważ chcę użyć jeszcze yoga. Mam taką ochotę. No, Sky Golem. Pam, pam, pam. Teraz by się Silence przydał. Co nie? No dobra, niech się dzieje wola nieba w takim razie. Sześć! Mam jakąś bestię? Nie, nie mam. Bolster. No nie działa. Charge. Który? Który? Yogg? A, to by było zabawne. Blessing of Kings. Kto? Oh, come on! Disgusting.
No friend. Strike.
Cóż mogę powiedzieć? Papa armorku.
Die.
Auć! Die, mage! No dobrze, ten Yogg miał bolesne Blessing of Kings. Muszę to powiedzieć. Dalej mam armor. Ta armor smywka dużo zrobiła. Dużo zdziałała, co nie? Planuję go wykończyć Etna Eternal Conjurorem. Tak, myślę, że to jest dobra opcja. Myślę, że to może być dobra opcja. Rozkminiałem nad deckiem Mage'a pod Effigy. I myślę o tym tauncie pięć na dziewięć, bo on jest za osiem many, co nie? pięć na dziewięć taunt, nietykalny taunt za ten. O! To by było dobre, bo nie można użyć na nim hard removalu. Więc trzeba się z nim wymienić, więc Effigy ma value. Ej, to jest tak kurewsko dobry pomysł.
I wonder.
I Effigy jest w standardzie! <laughs> Ano. Ano. Dobre. Chyba odkryłem pomysł na nowy deck.
Your opponent left.
Naprawdę wyszedł. Liczyłem na to, że użyję specjalu. Mieliśmy Dark Trap. Liczyłem na to, że użyję specjalu. Ej, nieźle nam wbijanie rangi wychodzi. Jakby nie patrzeć, idzie całkiem nieźle. Czyżby to był kompetytywny deck? Wyobraźcie sobie sytuację, że Casino Mage jest kompetytywnym deckiem, wbijamy nim legendę. Może spróbujemy? Co by na to? Ale te dobre truskawki, o Boże, jakie te dobre truskawki. Czemu by nie spróbować do kolejnego sezonu? Teraz zostało jakieś dziesięć dni.
Versus Garrosh.
Brzmi jak ciekawy plan. Arcane Missile raczej przeciwko Garroshowi się nie przyda.
You asked for it.
Shredder będzie ok. Mhm. Dobra. Flame Cannon będzie bardzo ok. Mad Scientist będzie super. Okej, brzmi jak plan. Mhm. Dobra, dobra. O, właśnie z kart, które nie są w pełni, nie mają czynnika losowości. Mamy nawet jedną kartę w tym deku. Brann Bronzebeard. Co nie? Zrobimy tak. Dlaczego? Chcę zbijać jego armor. Jeżeli on nic nie wystawi, będzie robić armor up, będziemy zbijali jego armor up. Więc Shield Slam będzie... No cóż, nie będzie tak dobrze działało, jakby mógł działać. Mhm. War Axe. Okej. I co, chcesz pasnąć? Może chcę pasnąć w zamian za dwa obrażenia i wystawić coś fajnego zatrzymany. Pewnie tak. O, shit, nigga.
Mm, you just now.
Niech będzie. Niech będzie. A! Właśnie się ogarnąłem, że to discarduje mi kartę. Shit. Zapomniałem o tym. Flame Juggler? Okej. To jest ciekawe. Można powiedzieć, że bardzo ciekawe. Ej, straciłem Shreddera, to jest chujowe. Zapomniałem kompletnie o tym, że ona ma discard. Tak rzadko widziałem tą kartę. Takie, o, cztery na trzy na zero many, ale fajnie. Coś to odjebał.
Well played.
The blade be thirsty.
Ale chwila, co to się dzieje? Co to się dzieje? Może... A, Mirror Entity chciał sprawdzić. Ale czemu nie zaatakował najpierw w twarz? Welp. Mamy Effigy. Effigy za cztery many będzie ok, tak myślę. Ale z drugiej strony będzie musieli mieć z czymkolwiek. Tym Berserkerem, ale no trudno. Zrobię tu, że chcę Spellsingera i Flame Cannon, czy chcę zarzucić Servant of Yogg-Sarona? Bo to mi daje właśnie... Hmm. Nie wiem.
Effigy, bitches.
Someday I'll be just like you.
Amazing.
Dobre Effigy! Bardzo dobre. Dziękuję ci, gro. Za twe hojne dary.
Wanted, dead or alive.
Co dostanę? Tattil! <laughs> Jesteśmy R N G Jesusem. <laughs> Oh yes. Jesteśmy R N G Jesusem, moi drodzy. Jak się z tym czujecie? Upgrade. Sick fuck.
Drink up, me hearty.
Uuu. A to już jest ciekawe. Dalej nie jesteś w stanie mi go zabić. Jej. W sumie on może nie chcieć mi go zabić. Ja mogę zdechnąć. Majordomo, czemu nie mogę ciebie użyć? Uuu, to jest bardzo interesujące. Tak naprawdę.
I serve the Fire Lord.
A jeżeli nie trafi? Szczerze? Dobra. Straciłem jedno obrażenie, ale trudno. Bo tak to mi się głupio wymienił, by nie, bym nie miał miniona. Wolę stracić ten jeden damage.
I have an axe to grind.
Hmm. No to można powiedzieć, że boli bardzo. Bani jego. Mech. Nie mam życia, pomocy. Co ja mogę zrobić?
You want it? I got it.
Oh yes. Tego kuźwa potrzebowałem.
Flame on!
Haha! Flame on, bitches! Bardzo dobrze! Tego właśnie potrzebowałem. Jeżeli on się wymieni z tym typkiem, Effigy zapracuje, zaprokuje. I to będzie bardzo fajne. To jest bardzo niefajne. Kogo zabijesz? Czy może pójdziesz w twarz?
I have an axe to grind.
Musisz jego zabić, nie ma opcji, żebyś go nie zabił, kiedy wystawiłeś tamta dwa na sześć. Soulfire. Wow. Effigy! Zła kolejność, mordo.
Shush! Quiet!
Teraz pytanie. Kogo on trafi?
This one.
Nie w twarz.
That one.
Dobra, może być. This one. No, that one. Pierw zróbmy tak. Snipe! O, to jest interesujące. Weźmiemy jeszcze Mirror Entity. To jest bardzo interesujące. Swipe jest bardzo dobry. Snipe. Ponieważ on raczej nie będzie mieć droższych stworów. Dobra, ma.
Be here!
No cóż. Przynajmniej nie wymieni się w ten sposób.
O nie! Chwila! Zapomniałem o tej kombinacji! Shit. No musi się go zabić, bo inaczej... No. Właściwie nie musiał, ale... Dar. Co ty masz ciekawego w swoim deku? Zabierz mi dwie karty. Niechaj tak będzie! I zaraz wleci kolejny sekret, który będzie Mirror Entity, ponieważ nie mamy już effigy. Zużyliśmy już wszystkie effigy, co nie? Aż sprawdzę sobie. Tak, zużyliśmy. A, zapamiętałem bez deck trackera.
The blade be thirsty.
Teraz sobie mi się przydało ten przyjemniaczek. Dobra, e, to zrobimy tak.
You want it? I
Co to? Echo of Medivh, to jest zajebiste, tylko że niestety kuźwa nas nie stać tak, jakbyśmy chcieli. E. No wziąłbym Fireballa tak naprawdę i jebnął tutaj. Bo to jest zbyt ryzykowne! Jakiś Whirlwind by mu podszedł, jeszcze bym umarł. No. Nie ma co ryzykować. Nie ma, nie ma co. Armor up? Easy.
X marks the spot.
Pfiu, panie. Zobaczmy, co dostaniemy. Demon Fuse nie zadziała. Blood Warrior nie zadziała. Kill Command. Fug.
Well played.
Okej! To! To, że on został, ma zamrożoną twarz. Jest bardzo dobre. Oberwałem co prawda za pięć, fajnie, ale on ma zamrożoną twarz. I to jest bardzo dobre.
Blood and plunder.
Oh.
Blood and plunder.
Thank you. I thank you jeszcze raz. Czy ja mam lethal? piętnaście, osiem, o proszę, mamy lethal. No kto by pomyślał?
I'll
Uuu! Cóż za combo. Well played! <laughs> Well played! Ej, nie przegraliśmy ani jednej gry tym deckiem. Zdajecie sobie sprawę? Ten Casino Mage jest serio kompetytywny? Wątpię, szczerze wątpię. Ale miałbym bekę, gdyby było można niby... Ej, można niby próbować bić legendę. Jeżeli wszyscy się bawią tak dekami na wildzie, wątpię, ale może. <laughs> Ale wygląda na to, jak tak patrzę, Że ludzie tak nie tryhardują. Jestem bardzo tym szczęśliwy.
I will fight with honor.
You asked for it.
Z tego powodu szczęśliwy. O, Secret Paladin, to może i nawet nieważne. <laughs> Mhm, dobra, mam Arcane Missile. A poza tym nic ciekawego. Arcane Missile jest bardzo ciekawy swoją drogą, ale... O, za drogo. Za drogo! No. Pokaż mi swoje sekrety. Nie. Wrócił koszmar z dzieciństwa. Ein for an eye! Nie, czemu? To nie tak miało działać! Przeciwnik zrobił mnie w chuja. No cóż. Wiecie, możemy poczekać z Effigy przynajmniej. Eee. Ciekawe, co będzie w trzeciej turze. Czyżby to było wskrzeszenie? Eee. To będzie bardzo złe tempo wise, ale...
Dead or alive.
No to jest ciekawe. A przynajmniej może być. Okej. No to teraz Master for... O, Coghammer. O. O. Spodziewałem się czegoś innego, ale chyba powiedzmy można to uznać za okej. Zróbmy tak. For fuck's sake. O mój Boże! Oczywiście. Czyli to jest albo Avenge, albo Noble Sacrifice. Co jest trochę chujowo, ale z drugiej strony będziemy mogli go zabić, wziąć Effigy, a następnie turze wstawić Summonera. I to może nie być złe. Oh shit, nigga. Dobrze, że nie użyłem Flame Cannonu. Dobra, oberwę za bardzo dużo. Ale z drugiej strony, jeżeli... Ach. Aż on pewnie będzie szedł w twarz, nie będzie się wymieniać. Mam przejebane. I to bardzo. Spokojnie, jeszcze nie masz szóstej tury. A pierdziele, zostanie mi dziewięć życia. A, chcę sekret paladyny.
Reporting for duty.
Może się wymieni.
Reporting for duty.
Może się wymieni.
Job's done.
You fucking what, mate? O, o mój... O! Magma Ranger! Nowa meta! Sekret Paladyn z Bloodlustem! Ja mam dość! <laughs> Dziękuję wam wszystkim za uwagę, ja odpadam. Trzymajcie się do kolejnego odcinka, papa. O mój Boże, Sekret Paladyn z Bloodlustem, ja nie mogę. O mój Boże. Ach.